Gdzie maseczka? Nadzieja to matka głupich. A gdzie maseczki? Jakbyście mogli zmienić czas, byście dalej tak postępowali? Byli w telewizji i wiecie, że na przykład oglądają was dzieci, ludzi młodzi, którzy wychodzą na ulicę i widzą was bez maseczek. No, co powiecie? Co powiecie? Posłuchajmy. Pan ktoś mówi coś. Pan ktoś bez maseczki mówi coś o tym, że można cofnąć czas, tak?
Do obywateli, do ludzi, no to zawsze, Przynajmniej dla pewnej części społeczeństwa zawsze jest jakimś takim pozytywnym sygnałem, w sposób pozytywny odbierany i to się Tak to odbieram, tą wypowiedź premiera.
Fajna maseczka. Pozytywny?
To redaktor Imielski, słyszymy się, to rzeczywiście jest kwestia świąt. No, po drodze były jeszcze święta Bożego Narodzenia i tamtego wyznania i przeproszenia nie było.
A kiedy wy przeprosicie?
Nie, ja to odczytuję zupełnie inaczej. No jest to duży postęp w porównaniu z wyświechtanym przez 8 ostatnich lat Polki i Polacy. Natomiast
Jechał samochód i tu dawał tam ponad stówę, a syn poszedł z wózkiem, jeden wózek pchał tą wnuczkę, a syna tam miał z tamtej strony i wtedy walnął.
A skąd dziadek bierze ponad stówę?
Od razu wjechał tutaj i walnął.
Radar w oczach?
Że syn tu leżał, a on trochę cofnął i poszedł. Zwiały.
Dziwne, że ojca nie trafił, tylko wózek, nie?
A teraz już raport epidemiczny. Mamy 28 073 nowe przypadki zakażenia koronawirusem, poinformowało Ministerstwo Zdrowia.
A gdzie maseczka?
Z powodu COVID-19 zmarło 571 osób. Minionej
Kiwi, nie?
Ja na przykład kiwi nie przyjmuję, mój organizm nie przyjmuje kiwi.
Gdzie maseczka?
Okej, dobra, to robimy bez kiwi.
Nie, mleka nie przyjmuję.
Ło! Nadwaga.pl.
Ale sojowe, ewentualnie jak odrobinę.
Okej, ono jest... Okej, dobra. Nie trzeba, nie trzeba. Znaczy musicie dodać na pewno płyn.
Tak.
Słowa premiera i oczywiście życzyłbym sobie, żeby walka z pandemią była jak najbardziej skuteczna.
Walka?
Czyli pańskim zdaniem to jednak nie rachunek sumienia i żal za grzechy, ale polityka.
Że do niej jest dodawany sos z młodych, sfermentowanych krewetek, który nieprawdopodobnie śmierdzi, ale do tego stopnia, że trudno jest wejść do tej...
To nie gówno, to pandemia.
Ocenić efekty remontu.
No.
Ja też.
Cześć!
Gdzie maseczki?
A wy tu ciągle mieszkacie?
Jeszcze nie wiem.
A państwo w sprawie, przepraszam?
No na imprezę usłyszeliśmy, że coś się działo.
A,
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Pandemia jakaś. O, krasa. Zobaczmy, czy mam maseczkę.
Skrzydełka. Także do środka. Uzupełniamy wodą.
To kiedyś żyło i biegało.
Uzupełnijcie sobie tyle, tak by przykryć absolutnie powierzchnię mięsa. I to mięso skąpać się mogło w tym winie.
Mięso?
Odrobina cukru. Pół łyżki.
Do kolejnego spotkania. Do widzenia.
Do widzenia. Gdzie maseczki?
Już za chwilę w dwójce teleturniej Koło Fortuny, a wieczorem o 20:00 The Voice Kids.
Fortuna kołem się toczy.
Bitwy w drużynie Thompsona i Barona.
Zobaczymy, co będzie za 2 miesiące. Astoria.
Sponsorem programu był producent Depresanum na utrzymanie prawidłowego nastroju.
O kurwa, przyda się w pandemii. Gdzie maseczki?
Sponsorem programu był polski dystrybutor produktów marki Zelmer.
Na program zaprosił jego sponsor, producent kremów nawilżających Dermika Blooming Skin.
Wszyscy razem w COVID rozniesiemy w koło COVID.
Na stronie albo w sklepie.
Bez maseczki dziś Kleo.
Ceny na święta w Media Expert. Nawet 80% taniej.
Jeszcze Zenka Martyniuka brakuje.
Telewizory, laptopy, smartfony, ekspresy, opaski sportowe. Super!
Super! I COVID-19 w gratisie. Rozniesiemy
Majonez dekoracyjny Winiar. Niezmienny. A może zmienić wszystko.
Dobrą wiadomość.
O!
Już jest!
Psychopata, kurwa.
Nasometin Control. Spray do nosa na wszystkie objawy alergii. Teraz bez recepty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu i zdrowiu.
A gdzie maseczki?
Nasometin Control. Rewolucja na alergię.
Rewolucja.
Nic nas nie rozdzieli. Kiedyś chłopiec wziął do ręki twój miecz. A gdyby teraz w zamian zechciał ci ofiarować swój? Zrobiłbym z niego dobry użytek na cześć Cezara, do którego należy.
Bo w Play płacisz mniej.
I bez maseczki.
Play.
O!
Można potrząsać, aby grać, albo żeby wygrać. Bo teraz w loterii Rossmanna można zdobyć aż 1,5 miliona produktów i wielkie pieniądze.
Wygrać koronawirus. 6, 6. O, bez maseczki.
Zrób zakupy w drogerii Rossmann za minimum 20 zł, zeskanuj aplikację, potrząśnij telefonem i graj o nagrody.
La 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 la. O! I w Rossmannie.
Robimy casting na nianię.
Niech pani zostawi numer, my się odezwiemy.
503 6.
Dziękujemy. W południowym wschodzie kraju okresami słabe opady deszczu ze śniegiem do 3 mm. Na termometrach od 5 stopni na Podkarpaciu i w Małopolsce przez
Iberogast. Wiele objawów, jeden Iberogast. Skuteczność przebadana klinicznie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wiosna. Praktykuj buddyzm i dobrem dziel się Ale jak?
Buddyzm.
Z Virgin Mobile korzystaj i zdjęciem kanapki się podziel.
Bez maseczki chodź.
Ale dodaj szczypiorku.
Ja będę udawał dżina.
Patrz, dobrem się dzielę.
Dobrem się dzielę.
Dobra.
Tylko w Virgin Mobile na kartę za 15 zł miesięcznie masz rozmowy i SMS-y do wszystkich oraz 30 giga internetu, a na start aż 100 giga za darmo.
No dobra, to do wieczora.
No, do zoba.
Widoki twoje wyznania. A teraz siedzę i myślę, co należało powiedzieć.
Co z tą pandemią? Za co żyć? Co tu robić? A co to będzie w 2023?
Nie zdążyłam odpowiedzieć, że też cię kocham. Bo to oczywiste. Kocham cię.
I love you.